Siemano widzowie, z tej strony ja, V Alanek i trzysta widzowie. Wywaliło mnie. Trzeba ten serwer i wyłącznie nazwać, czyli N O O N O B R jeden, dwa, trzy. No tak będzie się nazwać. E, takie właśnie wyglądam, taki dircik. Tu mamy, tu mamy ok, tam jest mój posąg. Tu mam moją zbrojkę, tu mam to. Tu mam willę z basenem, z balkonem, wieżowiec. A to jest mój posąg, taki dziwny. Taki dziwny, tu ma trzyma dyrciki, to tak wygląda. Tu mamy enchanty i wyłącznie jakby coś, ktoś potrzebował enchanty, to możemy sobie coś schować enchantowego. Tak, tak ja wyglądam, widzowie. Tak ja, widzicie. Tu mamy tak. Ty. Jeszcze trzymasz po mój miecz. Tu mamy plażę, tam mamy ten, ale takie coś. Bierzesz piłeczki i się rzucasz. Bierzemy mój mieczyk. Bierzemy mój mieczyk. A ja, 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 ja. Idziemy się nawalać. Oczywiście wyjdziemy drugą stroną, żeby mi nie wyszedł. A ja, a ja, a ja, a ja. Haja, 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 haja.
Głupio, bo jest na game modzie.
Fuj, jakie obrzydlistwo, widzowie. Porzucamy sobie trochę jajeczek, o kurki. Dobra, tyle wystarczy. Możemy to sobie schować. Weźmiemy sobie świeczki, żeby tam oświetlić.
Oju. Chyba tu. Musimy dać tutaj tak dookoła, widzowie. Tu coś oglądamy, świeczki są. Na razie będzie taki krótki filmik. I teraz się będzie... Dobra, jeszcze nie będziemy się żegnać. Tu mamy plażę taką małą, tu jo. Tu mamy e, siatkówkę. Ły. Sorki, widzowie. Jeszcze do tego pada deszcz. No, widzowie, zostawcie... Widzowie, zostawcie... E, zostawcie subika, dzwon, zostawcie łapkę w górę, e, dzwon, subika i dzwoneczka, to wam przypnę serduszko albo dircika. A dzisiaj, a teraz będziemy się żegnać. Pa, pa.
Gdzie masz go?
No nie wiem.
A gdzie, gdzie to klikłaś?
No to tam to.
To nakręć jeszcze raz. To, to, a to ja ci wtedy kliknę.
Nie chce mi się. Nie chce mi się.
No i nubem.
Jutro. Pójdę ze mną do toalety.
Nie.
No pro... Albo powiem mamie, że przeklinałeś.
No powiem mamie, że przeklinaj, powiem mamie, że przeklinaj, bo co?
Okej, czyli powiem. Czyli mam powiedzieć?
A, a no, no to, to, to chyba mamie, to ty robiłeś.
Czyli co?
Nie wiem wszystkiego.
Czyli nic.
Bo, je, bo, ja, bo ja ci muszę iść wszystko, a ty na mnie bo nic nie umiesz.
Ty nawet fikołka nie umiesz zrobić na trampolinie.
Wolę nie umiem się żyć.
Bo raz padłeś na łeb. Już nie gram.